Zachęcić, słuchajcie, do głoszenia Ewangelii, do rozprzestrzeniania Słowa Bożego i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, tak naprawdę to jest bardzo proste. Jeżeli znasz Ewangelię, jeżeli wiesz, że Jezus za ciebie umarł, tak, umarł za twoje grzechy, pojednał cię z Bogiem i tak dalej, to znasz tą podstawę zbawienia, to jesteś w stanie głosić tę Ewangelię dalej. Jak ja to ostatnio robię? Ostatnio, słuchajcie, chodzę po mieście, zarówno z kimś, albo z jakąś grupą, albo z jedną osobą i tak dalej. Chodzę i rozdaję, słuchajcie, coś takiego. Co to jest? To jest, słuchajcie, Ewangelia Jana z listem do Rzymian. Tu na końcu też jest, słuchajcie, po prostu krótka Ewangelia, co trzeba zrobić, żeby narodzić się na nowo. Ewangelia Jana to jest ta Ewangelia, gdzie właśnie jest mowa o narodzeniu na nowo, a list do Rzymian, tak naprawdę jak go przestudujecie, przeczytacie, to list do Rzymian tak naprawdę zawiera większość odpowiedzi, wobec których ludzie mają wątpliwości. A jak się chodzi, rozmawia z ludźmi, to ludzie mają jakieś wątpliwości, pytania, nie wiem, a co z ludźmi, którzy nigdy nie usłyszeli o Jezusie, a co z tym, a co z tym, a ja o co chodzi, dlaczego z tym, że... To wszystko, słuchajcie, na to wszystko są właśnie odpowiedzi w liście do Rzymian, więc warto tutaj ten list właśnie przedstawić i go trochę znać. Wiecie, z samego takiego rozdawania, ja nie wiem, czy się ktoś nawróci, ale mam nadzieję, że się ktoś nawróci. Ale to nie to o rozdawanie chodzi, bo tak naprawdę to jest taki zaczątek tak naprawdę. Ja rozdaję coś takiego i przy okazji jest szansa, że ktoś zacznie coś rozmawiać, nie? A o co chodzi, a co to jest i tak dalej. No i wtedy można komuś powiedzieć świadectwo, z kimś można porozmawiać, nie? Więc do tego Was zachęcam. Dlaczego ja to robię? Po pierwsze, jest taka nasza powinność, żeby głosić Ewangelię. Tak, jesteśmy to winni Chrystusowi, jest to nasza praca, powiedzmy, jest to nasza, że tak powiem, no nie tyle obowiązek, co takie po prostu coś, co jest, wykonujemy. Bo tak naprawdę co nam zostało na tym życiu do robienia lepszego, czy mamy coś innego do robienia. A po drugie, słuchajcie, zacząłem to robić tak naprawdę, wcześniej też głosiłem Ewangelię, o czym to już mówiłem nieraz, ale teraz tak naprawdę zacząłem głosić Ewangelię w takiej najgorszej depresji, jaką miałem. Ciężko było po prostu w pewnym momencie po tych szpitalach i tak dalej, miałem problem ze wstawaniem, o czym tu mówiłem, nie? Było taki ciężar, czułem się, że żyję w ciemności, nie? I wtedy ktoś mi podrzucił Księgę Izajasza, tutaj 58 rozdział. Ktoś mi podrzucił te fragmenty takie przedziwne. I tu jest mowa o poście. I mowa jest tak. Mowa o poście, no bo ludzie pościli, w sensie przestawali jeść i wiecie, i się modlili i pokazywali, o ja wielce poszczę, mam być bliski Bogu. A tu jest mowa, nie, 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 to nie tak działa.
Czy nie to jest tym postem, który wybrałem, rozerwać więzy niegodziwości, rozwiązać ciężkie brzemiona, puścić wolno uciśnionych i połamać wszelkie jarzmo? Dzielić swój chleb z głodnym i ubogim, wygnańców wprowadzić do swego domu, a widząc nagiego przyodziać go i nie ukrywać się przed nikim, kto jest twoim ciałem? Wtedy twoje światło zabłyśnie jak poranna zorza i twoje zdrowie szybko zakwitnie. Twoja sprawiedliwość pójdzie przed tobą i chwała Pana będzie za tobą. Ja się czułem, słuchajcie, w takiej totalnej depresji i u mnie była ciemność. Dosłownie ciemność. Myślę, nie no, coś muszę zrobić, żeby była światłość. I tu jest ta piękna obietnica, że twoje zdrowie szybko zakwitnie i twoje światło zabłyśnie jak poranna zorza. Skoro ja się czuję, że ja żyję w ciemności, a tu jest ta obietnica, to ja muszę coś zrobić, tak? Zarówno tam kogoś nakarmić i tak dalej w ramach tego mojego postu. To jest jedna sprawa, ale druga sprawa, ta pierwsza z wersetu 6. Czy nie to jest tym postem, który wybrałem, rozerwać więzy niegodziwości, rozwiązać ciężkie brzemiona, puścić wolno uciśnionych i połamać wszelkie jarzmo? Ja sobie tak uświadomiłem, że to jest to, co zrobił Jezus. Jezus dokładnie to właśnie zrobił. Schodząc do Szeolu, rozerwał wszelkie jarzmo śmierci, rozerwał wszelkie jarzmo grzechu i tak dalej. On właśnie wykonał ten post, rozerwał najcięższe brzemiona na świecie, stał się grzechem, tak, oczyścił nas z grzechu, rozerwał to Jezus zrobił tutaj. Jego światło zabłysło dzięki temu, co On zrobił. I teraz my, jako wierzący, jeżeli jesteś wierzący, jeżeli przyjąłeś Jezusa jako swojego Zbawiciela, jeżeli On jest twoim Zbawicielem, to tak naprawdę jesteś wierzący i tak naprawdę jesteś głosem Chrystusa na ziemi, nie? I to jest to. Ja, słuchajcie, pamiętam, strasznie miałem lęki, bałem się, wiecie, z domu wyjść i tak dalej, ciemność mi się robiła, jak 5 centymetrów przeszedłem, ale sobie myślałem, nie no, ja będę głosił Ewangelię. Nie jestem w stanie z ludźmi rozmawiać, bo ze mną ciężko się było wtedy dogadać. Nie jestem w stanie nic takiego robić, pięknego i tak dalej. Ale załatwiłem sobie ulotki z takiego kościoła i zacząłem, słuchajcie, ulotki roznosić nie byłem w stanie ulotki dawać ludziom do ręki, bo byłem w takich ciężkich, po prostu takim ciężkim stanie, nie? Ktoś, kto przeżył takie różne psychiczne stany, to wie, że można być w ciężkim stanie. Ale nie byłem w stanie takich rzeczy robić, ale byłem w stanie roznosić. Stwierdziłem, nie no, jak ludzie takie ulotki do pizzy roznoszą po klatkach i wrzucają do tych skrzynek, to ja jestem w stanie ulotki ewangelizacyjne też roznosić. Jeździłem tu po Krakowie, pamiętam, że wrzucałem te ulotki ewangelizacyjne ludziom do skrzynek. Tak sobie stwierdziłem i autentycznie po prostu z każdą taką ulotką czułem po prostu się lżejszy, czułem, jakby to światło rzeczywiście się jakoś rozwijało, nie? To zapalało, nie? Z tej ciemności, nie? Więc gorąco Was zachęcam, słuchajcie, Dam wam linka tutaj, gdzie można zamówić takie Ewangelie Jana. Za 70 zł można zamówić takich 300. Oni na tym podobno nie zarabiają, że to jest tylko koszty tam pakowania i wysyłki i całej tej obsługi. Więc 300 takich Ewangelii Jana można zamówić. Słuchajcie, stańcie, nie wiem, z tym w parku, zacznijcie to rozdawać, zacznijcie rozdawać na ulicy. Można do ludzi podchodzić, proszę się uśmiechnąć, nie? Jak ktoś będzie chciał zagadać, no to opowiecie Ewangelię. Jak nie umiecie, no to tu, że tu napiszecie, że tu jest Ewangelia z tyłu, tak? Można sobie przeczytać. Można swoje świadectwo nawrócenia opowiedzieć. To jest naprawdę banalnie proste. Nie trzeba tu żadnej, wiecie, krucjaty ewangelizacyjnej, nic takiego. Po prostu wystarczy, że ty zaczniesz to robić. Po prostu. Ty zaczniesz to robić, zaczniesz w ten sposób wspierać, zaczniesz w ten sposób tak naprawdę wykonywać to, co Jezus mówił, żebyśmy robili. Idźcie i głoście wszelkiemu stworzeniu, tak? Idziesz i głosisz na mieście. Ja rozumiem, że nie wszyscy mają odwagę, wiecie, żeby stanąć z mikrofonem i tak głosić wszystkim i tak dalej, ale odwaga do roznoszenia ulotek, zaczynając choćby od rzucania po skrzynkach, tak? Czy zaczynając tak od rozdawania w ten sposób i tak dalej, jest, że tak powiem. To nie trzeba aż tyle odwagi, tak? Bo jakbyś dostał takie ulotki od pizzy, to byś łatwo je rozdał, czy z czegoś innego, nie? Więc wyobraź sobie, że to jest coś takiego właśnie, nie? Czy się ktoś nawróci? Nie wiem, ale znam świadectwa, że ludzie czy z takich traktatów, czy z ulotek, czy nie wiem, czy z Gedeonitek i tak dalej się nawracali. Znam takie świadectwa, więc wiem, że to jest możliwe. Wykonywanie dzieła Bożego w ten sposób. Mamy głosić każdymi sposobami, wszelkimi sposobami. A w Biblii jest nawet taki sposób głoszenia, że ktoś chodzi i mówi, ja głoszę tą Ewangelię, którą głosi Paweł, nie? Bo się bał konsekwencji ktoś, albo chciał Paweł wsadzić do więzienia. A Paweł mówi, że dobrze, tak ma być, niech będzie głoszony wszelkimi sposobami. Więc zacznij głosić wszelakimi sposobami. W ten sposób. Właśnie. Mówię, ja w ten sposób głoszę. Ostatnio, nie wiem, ostatnio byłem na kościele ulicznym, to właśnie wziąłem tę Ewangelię i rozdawałem tam ludziom tutaj w przejściu podziemnym w Krakowie. Więc zachęcam Was do tego. Nie jest to trudne. Jest to naprawdę czysto taka prosta rzecz. No, a skarby w niebie, że tak powiem, są. To jest to. Więc trzymajcie się. Miłego, miłego, miłego dnia. Miłego dnia. Pamiętajcie, zwłaszcza należy to robić, rozwiązywać więzy, bo Ewangelia jest tak naprawdę rozwiązywaniem więzów komuś. Ktoś jest w więzach grzechu, a ty głosząc mu Ewangelię dajesz mu rozwiązanie na grzech. Czyli rozwiązujesz go z więzów grzechu. To, co zrobił Jezus, tak? Dzieło Chrystusa rozprzestrzeniasz, tak? Czyli tak naprawdę ten post tutaj z Księgi Izajasza, 58 rozdział. I co się dzieje tutaj? Jest mowa, obietnica, że twoje światło zabłyśnie. Właśnie między innymi dzięki temu, że zaczniesz rozwiązywać brzemiona innych, głosząc im Słowo Boże.
Tak po prostu. Więc jest to taki sposób, banalnie prosty i zachęcam Was do tego, żebyście to zrobili. Ok, trzymajcie się. Dzięki wszystkim za wsparcie. Tak naprawdę sobie nakupiłem kilka takich pudełek dzięki temu, że ktoś mi dał trochę pieniędzy z Was, a więc mogłem sobie takie pudełka nakupić i je teraz rozdaję te pudełka. A więc dzięki wszystkim za wsparcie też tego kanału i tego, co robię. Trzymajcie się i do zobaczenia. Mam nadzieję, że ktoś wstanie, chociaż gdzieś to zacznie kiedyś rozdawać. Jak nie to, to inne ulotki można sobie przygotować. Tutaj wiem, że są ludzie, którzy sobie swoje ulotki przygotowywują. Mamy głosić. Naprawdę mamy głosić. Jest to nasza powinność wobec Chrystusa. Mówił, żeby to robić. Jest to wykonywanie Jego słowa. I mało tego, że jest to wykonywanie Jego słowa, jest to część naszego postu z obietnicą tutaj, tak? Bo rozwiązujemy więzy niegodziwości. Puszczamy wolno uciśnionych. Ktoś jest uciśniony grzechem, a ty mu pokazujesz prawdę, pokazujesz mu Jezusa, nie? Więc wiem, że to działa, po sobie to poznałem i tak naprawdę tutaj też często to radzę ludziom, żeby robili. Czujesz się w depresji, czujesz się w takim ciężkim stanie, idź, zacznij głosić Ewangelię. Tak? Rozwiązuj ludziom jarzmo, a twoje światło zabłyśnie. No. Trzymajcie się. Hej.